Kim jesteś?
Jak to? Nie rozpoznajesz mnie? Jestem znanym na cały świat pogromcą polnych bestii.
Nic mi to nie mówi.
Co takiego? Jestem wybrańcem Innosa z jedną tylko misją. Muszę zniszczyć wszystkie polne bestie tego świata. Jakim cudem nie słyszałeś o mnie?
Nie brzmisz zbyt wiarygodnie.
Tu nie ma w co wierzyć. Po prostu jestem pogromcą polnych bestii i zabijam wszystkie polne bestie, jakie spotkam. O, zobacz. Nadchodzą kolejne. Dzięki za pomoc, przyjacielu. Ale tutaj nasze drogi się rozchodzą. Czeka na mnie jeszcze wiele polnych bestii. Żegnaj.